W tym odcinku powiem Państwu o możliwości ubiegania się o dofinansowanie części kosztów wynagrodzenia pracowników wraz ze składkami na ubezpieczenia społeczne dla organizacji pozarządowych lub podmiotów pożytku publicznego. Jaki podmiot jest uprawniony do ubiegania się o dofinansowanie części kosztów wynagrodzenia pracowników wraz ze składkami na ubezpieczenia społeczne od tych wynagrodzeń? O dofinansowanie części kosztów wynagrodzenia wraz ze składkami na ubezpieczenia społeczne od tych wynagrodzeń mogą ubiegać się mikro, mali i średni przedsiębiorcy według statusu definicji określonej w ustawie Prawo przedsiębiorców. Jaki jest wymagany okres prowadzenia działalności statutowej, aby organizacja pozarządowa lub podmiot pożytku publicznego mógł ubiegać się o dofinansowanie kosztów wynagrodzeń? Aby organizacja pozarządowa lub podmiot pożytku publicznego mogły ubiegać się o dofinansowanie części kosztów wynagrodzenia wraz ze składkami na ubezpieczenia społeczne od tych wynagrodzeń, działalność statutowa powinna być prowadzona przez okres co najmniej czternastu miesięcy, tak aby mogła wykazać spadek przychodów z działalności statutowej w analogicznych dwóch miesiącach roku bieżącego w stosunku do tych samych miesięcy roku ubiegłego. Ponadto w okresach porównawczych przy wyliczaniu spadku przychodów z działalności statutowej działalność powinna być aktywna zarówno w okresie złożenia wniosku, jak i w okresach wykazywanych do spadku obrotów. Na jaki okres organizacja pozarządowa lub podmiot pożytku publicznego może ubiegać się o dofinansowanie części kosztów wynagrodzeń pracowników? Okres dofinansowania części kosztów wynagrodzenia pracowników może wynieść maksymalnie trzy miesiące. Organizacja pozarządowa lub podmiot pożytku publicznego, wypełniając wniosek składany do Urzędu Pracy, wpisuje liczbę miesięcy, na jaki okres dofinansowania będzie się ubiegał. Czy będzie to jeden, dwa lub trzy miesiące dofinansowania. Ponadto dofinansowanie wypłacane jest od miesiąca złożonego wniosku, bez względu na to, w którym dniu został złożony wniosek. Na przykład, czy wniosek został złożony pierwszego lub trzydziestego czerwca, dofinansowanie będzie przysługiwało od pełnego miesiąca czerwca. Ponadto należy pamiętać, że wnioski należy składać w terminach naborów ogłoszonych przez Urząd Pracy. Nabór trwa czternaście dni. Nabory ogłaszane są przynajmniej raz w miesiącu, tak aby podmioty uprawnione do ubiegania się o dofinansowanie mogły złożyć wniosek o wsparcie finansowe w ramach tarczy antykryzysowej.
Jaka jest wysokość wsparcia udzielanego w ramach dofinansowania kosztów wynagrodzenia pracowników dla organizacji pozarządowych lub podmiotów działalności pożytku publicznego? Wysokość wsparcia udzielanego w ramach dofinansowania części kosztów wynagrodzeń pracowników wraz ze składkami na ubezpieczenia społeczne od tych wynagrodzeń będzie uzależniona od wykazanego spadku z przychodów działalności statutowej przez wnioskodawcę we wniosku składanym do Urzędu Pracy. Załącznik numer dwa do wniosku zawiera arkusz kalkulacyjny, który pozwala obliczyć w sposób automatyczny spadek obrotów. Wystarczy, że organizacja wpisze kwotę w dwa tysiące dziewiętnastym oraz dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym roku wybraną kwotę z dwóch kalendarzowych analogicznych miesięcy, właśnie tych, które wybrała do okresów porównawczych. Wówczas, e, arkusz kalkulaty-, kal-, kalkulacyjny automatycznie, mm, wyliczy kwotę spadku obrotów. Następnie po wpisaniu danych dotyczących, e, liczby pracowników objętych dofinansowaniem, ogólna kwota wysokości dofinansowania również zostanie wyliczona automatycznie. W przypadku spadku obrotów o co najmniej trzydzieści procent dofinansowanie, mm, nie może przekroczyć pięćdziesięciu procent kwoty minimalnego wynagrodzenia za pracę, powiększonego o składki na ubezpieczenia społeczne od tego wynagrodzenia za każdego pracownika. Jeżeli organizacja wykaże spadek, e, przychodów z działalności statutowej o co najmniej pięćdziesiąt procent, dofinansowanie nie będzie przekraczało kwoty siedemdziesięciu procent minimalnego wynagrodzenia za pracę powiększonego o składki na ubezpieczenia społeczne od tego wynagrodzenia na każdego pracownika. W przypadku, kiedy organizacja lub podmiot pożytku publicznego wykaże spadek obrotów na poziomie co najmniej osiemdziesięciu procent, dofinansowanie nie będzie mogło przekroczyć kwoty dziewięćdziesięciu procent minimalnego wynagrodzenia za pracę wraz ze składkami na ubezpieczenia społeczne od tego wynagrodzenia w odniesieniu do każdego pracownika. Dofinansowanie będzie mogło być przyznane na maksymalny okres trzech miesięcy. W jaki sposób można składać wnioski, ubiegając się o wsparcie zawarte w tarczy antykryzysowej do Urzędu Pracy? Wnioski należy przede wszystkim składać za pośrednictwem, mm, serwisu internetowego praca kropka gov kropka p l. W ogłoszeniu o naborze znajduje się link przekierowujący przedsiębiorcę do konkretnego formularza elektronicznego.
Przedsiębiorca, wypełniając dokumenty w sposób elektroniczny, powinien posiadać podpis elektroniczny. Instrukcja założenia profilu zaufanego umożliwiającego podpisanie dokumentu w sposób elektroniczny znajduje się również w ogłoszeniu o naborze. Ponadto pracownicy Urzędu Pracy również udzielają wsparcia w tym zakresie. Należy pamiętać, że przedsiębiorca, składając dokumenty w wersji elektronicznej, podpisuje jednym podpisem elektronicznym tak zwaną paczkę dokumentów, a więc procedura jest procedurą uproszczoną. W sytuacjach uzasadnionych urząd również dopuszcza możliwość złożu-, złożenia dokumentów w wersji papierowej. W tym celu należy przygotować kopertę zaklejoną i przekazać ją do specjalnie dedykowanej skrzynki podawczej znajdującej się w holu budynku Starostwa Powiatowego lub po prostu przesłać dokumenty pocztą tradycyjną na adres Powiatowego Urzędu Pracy w Legionowie. Należy tylko pamiętać, że decyduje data stempla pocztowego.